Ua, stoi grafitowa strzała. Trzeba otworzyć, brudna trochę, ale przy tej pogodzie na razie nie myję. Ostatnio poczyściłem trochę w środku. A tak w ogóle to cześć, siemanko. I czym my się dziś zajmiemy? No mam komputer. To dzisiaj tak myślałem, że zajmiemy się naszym i-stopem i spróbujemy go zdewa- zdezaktywować. Wyłączyć, żeby nie drażnił, bo mnie drażni. Jak się wyłącza ten silnik, bez sensu to jest w ogóle, tylko ekologia narzucona odgórnie. Także ja tu wszystko sobie potwieram i zaraz wam będę mówił co i jak. No i tak, auto uruchomione. I-stop się tutaj jest niegotowy, bo jeszcze nie ruszyłem z miejsca, ale wszystkie ikonki są na kolorowo, więc tylko się ruszę, to powinien się aktywować. Na yy, kluczyk nie patrzcie, bo pięćset kilometrów mi zostało i muszę, jadę na zmianę oleju, także będzie olej zmieniany. No ale jak ruszę, o, to zaświecił się gotowy. I co ciekawe, w Maździe jest fajnie to, że jeżeli wyczuwacie pedał hamulca i nie wciśniecie go do samego końca mocno, to ten i-stop wam się nie włączy. I tutaj właśnie jest napisane, że trzeba silniej nacisnąć pedał hamulca, żeby i-stop się włączył. I stoję na światłach przykładowo i lekko przyciskam, auto nie jedzie, ale jak przycisnę mocniej, to silnik wyłącza. No i teraz sobie cofniemy. Włączył nam z powrotem. Ja sobie tutaj zaparkuję. Ok. Zaparkowane. I co? I teraz przejdziemy na komputer i wam pokażę, jak to wygląda. I tutaj mamy naszego słynnego Excela. Tu mamy naszego Forscana. Łączymy się tak.
Mamy to. Przechodzimy w chip. Teraz co nas interesuje? Interesuje nas konfiguracja modułu S S U, format A S Build. I szczytujemy. OK. No i mamy tutaj szczytany nasz moduł i przechodzimy do Excela. W Excelu interesuje nas też moduł S S U. Tutaj w kafelkach na dole mamy S S U. I przesuwamy w prawo i mamy tutaj, tutaj mamy i-stop zero off, jeden on i w siedemset trzydzieści jeden zero jeden zero dwa też mamy i-stop off i on. I tutaj podpowiedź, że to jest tylko na wersję na Europę. No dobra, co robimy pierwsze? No jak to, co możemy robić? Zapisz wszystko, czyli zapisujemy cały nasz moduł S S U w wersji oryginalnej, żeby nam nie zniknął. Forscan aplikacja, gdzie mamy? Gdzie to jest? Forscan, tu jest. I mamy S S U. Otwieramy w notatniku. Tak. I kopiujemy nasze oryginalne dane z naszego modułu do naszego Excela. Przesuwamy w lewo i w polu O R I C wklejamy nasze dane. No i teraz widzimy, co tu jest włączone. I-stop jest jedynka, czyli jest włączony, i tu jest jedynka, czyli jest włączony. A żeby wyłączyć, to trzeba zrobić zero. Więc w polu tutaj, w tym bloku, w polu new wpisujemy zero I tutaj, gdzie jest i-stop off, on, też wpisujemy zero. OK. I teraz nam się wszystko tutaj pozmieniało i trzeba przepisać z siedem trzy jeden zero jeden zero jeden te kolorowe kafelki i z siedem trzy jeden zero jeden zero dwa te kolorowe kafelki, więc bierzemy się do pracy. Ja tutaj pomniejszę sobie okno tego Forscana, żebym lepiej tu widział. Tu sobie przesunę tak, tak i tak. I teraz tak, siedem trzy jeden zero jeden zero jeden, dziesięć zero cztery musi być, zero cztery, sześćdziesiąt dwadzieścia cztery jest i dwadzieścia jeden F trzy, dwadzieścia jeden F trzy. Ok, to mamy i w siedem trzy jeden zero jeden zero dwa przepisujemy tak samo. I mamy zero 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 dziewięć. Zmieniamy na zero zero dziewięć i osiem, osiemnaście czterdzieści sześć jest i osiemdziesiąt dwadzieścia dwa. osiemdziesiąt jest, dajemy dwadzieścia dwa i klikamy pisz. Czekamy. Proszę wyłączyć, więc wyłączam. OK. Włączam zapłon z powrotem. Dobra, tutaj już nas nic raczej nie będzie interesować, więc przejdziemy na telefon.
No i zdezaktywowane. Ruszamy do przodu. Zaświeciło się gotowy. Mam nacisnąć mocniej pedał hamulca. Wciskam do oporu i silnik nie gaśnie. Tu zmienia się na niegotowy i już nam silnik nie gaśnie. Także jest wszystko to, co chciałem, żeby nam się Silnik nie wyłączał. Co ciekawe, czytałem w ogóle, że ten system działa trochę inaczej niż w innych samochodach, że podczas uruchamiania silnika komputer sprawdza, w którym cylindrze zawory są zamknięte i podczas uruchamiania w ten cylinder jest wtryskiwane paliwo, następuje wybuch i odpalenie silnika i przez to podobno rozrusznik ma lżej i szybciej auto zapala. No i mam porównanie co do Insignii na przykład, bo jeździłem Insignią i tam, żeby ten i-stop, no, start-stop zachechłał ten silnik, no to trochę trwa, a tutaj no jednak trwa to bardzo szybko. To odpalenie silnika jest zupełnie inne, takie szybsze, nie, bardziej mniej zauważalne. No ale ekologia, właśnie jeden powód ekologii zlikwidowaliśmy. Także teraz już się nie wyłącza. Pedał hamulca można wciskać do oporu i nic się nam nie wyłączy. No i to wszystko, co chciałem wam pokazać. Znowu coś z kodowankiem. Niedługo następne filmiki. Zostawcie łapę w górę, subskrypcję. Pozdrawiam was i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, na razie.